Ma być wesoło, kolorowo i ciekawie. Taki plan założyło sobie na ferie Gminne Centrum Kultury w Zdzieszulicach Dolnych. Z przygotowanej tu oferty zimowego wypoczynku skorzystało blisko pięćdziesięcioro dzieci. W poniedziałek było wspólne oglądanie filmów, gry i zabawy, a na koniec pyszna pizza. A jakie dzisiaj były atrakcje tutaj przygotowane?
Y, Bardzo fajnie. Y, Były, było dużo zabaw. Film teraz.
Co to za film? Opowiesz nam o nim?
Y, O, o reniferku.
Podobał ci się?
Tak.
Ten film był o, o, o reniferze Niko, który ratuje święta.
I na czym polegało to ratowanie świąt przez renifera? Na pewno było dużo zabawy przy tym.
Tak.
Mhm. Pizza smakowała, dzisiaj to była niespodzianka.
Tak, była niespodzianka i bardzo mi smakowała.
Jakie zabawy dzisiaj najbardziej ci się podobały?
E, papier, kamień, nożyce.
O co chodzi w tej zabawie? Co tam się robi?
No, na przykład wymyślami robi się tak, tak i tak.
Twoja grupa wygrała czy przegrała?
Przegrała, ale jeden raz wygrała.
Najbardziej mi podobała mi się gra w papier, kamień, nożyce.
Na czym ta gra polega? Opowiedz.
Y, Polegała na tym, że dwie grupy y, um, ustalały między sobą, y, czy, y, y, czy będą pokazywały papier, kamień czy nożyce. I gdy już ustaliły, no to y, ta, y, ta grupa, y, k- która jakby po- pokazała y, ten znak, który wygrywał, no to wygrywała. Y, I grupa, y, każdy, każdy z uczestników, który był w jednej grupie, musiał pokazać ten sam znak. Gdy, y, gdy na przykład jedna osoba w tej grupie pokazała inny, no to już ta grupa przegrywała.
Było sporo śmiechu i emocji.
Tak, oczywiście.
Podczas ferii w G C K nikt się nie nudzi. Każdego dnia czekają tu na najmłodszych rozmaite atrakcje. Warto podkreślić, że zajęcia są bezpłatne i skorzystać z nich mogą wszyscy mieszkańcy naszej gminy.
Bardzo ważną rzeczą jest to, że w czwartek dzieci będą miały teatr tutaj u nas na miejscu. Przyjedzie do nas teatr z Łodzi, gdzie wystawi przedstawienie pod tytułem Pinokio i to jest również w ramach ferii i za darmo. Każde dziecko może przyjść, mimo że dzieci zostały zapisane, bardzo duża grupa. Pozostałe osoby, które są również chętne, też mogą przyjść obejrzeć taki spektakl. Bardzo chętnie zapraszamy wszystkie dzieci z terenu gminy do nas, do Gminnego Centrum Kultury na ferie zimowe.
We wtorek najmłodsi pojadą na wycieczkę do elektrowni zakończoną wizytą w restauracji McDonald's. Po drodze czekają na nich jeszcze warsztaty taneczne i wokalne, ferie zaś zakończy ognisko w leśniczówce. Szkoda, że ferie trwają tak krótko.